Cieszę się, że Cieszę się, że nie daliśmy się sprowokować, że graliśmy swoją koszykówkę, graliśmy bardzo, mówię, mądrze w obronie, konsekwentnie, walczyliśmy na deskach. Do tego wpadło parę rzutów, kiedy miało wpaść. Egzekucja w ataku była poprawna i, i, i udało nam się wypracować bezpieczną przewagę. Później już tylko kontrolowaliśmy przebieg tego meczu.
Kibice powinni być już spokojni o wynik, e, e, nasłuchując wieści z Tarnowa za tydzień.
Nie, no nie do końca, z tego względu, że e, tak naprawdę utrzymaliśmy przewagę własnego parkietu. E, play-offy to e, no nie dostaje się dodatkowych punktów za różnicę punktową e, podczas jednego meczu. E, mówię, na razie jest jeden zero, utrzymaliśmy przewagę własnego parkietu i, e, i teraz musimy jechać do Unii i postarać się zakończyć ten play-off tam, a jeżeli nie, to, to wrócimy jeszcze raz tutaj.
Chociaż wynik e, tego dzisiejszego meczu napawa optymizmem.
Tak, tylko że tak jak mówię, no tutaj widać było, że, że jest to drużyna charakterna i oni troszeczkę byli zmęczeni, ponieważ grali w środę jeszcze bardzo ważny mecz. Myślę, że ten tydzień przerwy dobrze im zrobi i mogą być całkowicie inne zawody za tydzień. Tak jak mówię, no jest to drużyna, która gra dosyć silnie fizycznie. Sporo jest przepychanek, mówię, zarówno na parkiecie, jak i poza parkietem i po prostu nie możemy dać się sprowokować. Za ciężko pracowaliśmy w tym sezonie, żeby przez jakieś głupstwa dać się wyprowadzić z równowagi. I mówię, sezon był długi, chcemy go doprowadzić do końca zgodnie z planem przedsezonowym i mam nadzieję, że nam to się uda, ale tak jak powiedziałem, na pewno nie będzie łatwo. Dziękuję.